Chciałam Wam dzisiaj pokazać technikę, którą, <clears throat> która przyda nam się przy rozluźnianiu i mobilizacji pęcherza. Szczególnie jest to technika przydatna przy nietrzymaniu moczu lub częstych infekcjach pęcherza. Układamy rękę na wysokości spojenia łonowego, właściwie nie całą rękę, tylko, tylko nasadę dłoni. Musimy wejść dosyć głęboko, tak że poczujemy opór tkanki. Kiedy jesteśmy już na, na właściwej głębokości, delikatnie, powolnie rozciągamy tkankę ku górze. Jest naprawdę powolny i delikatny ruch. Następnie próbujemy przesunąć tkankę po skosie na lewą stronę i na prawą.
Nazywam się Dominika Kębłowska, jestem dyplomowanym osteopatą i serdecznie zapraszam Was na kurs terapii wisceralnej dla fizjoterapeutów.